Półmaraton. Bieg, którego ukończenie wiele osób stawia za jeden z pierwszych celów w swojej biegowej podróży. I nie bez powodu. Dystans na tyle krótki, że każda w miarę zdrowa osoba powinna być w stanie się do niego przygotować. I na tyle długi, że jego przebiegnięcie to całkiem spory wyczyn. Rok temu na początku wakacji i ja postanowiłem go przebiec.
Nie ma szans, że przebiegnę ten półmaraton. Tak sobie myślę cały czas, że kurde, jakoś nie widzę po prostu w swojej głowie, że się do tego przygotuję. No więc chciałem to nagrać, bo pomyślałem, że jeżeli mi się to uda, to, to będę miał taki filmik fajny na pamiątkę, że jednak udało się, mimo że kompletnie nie widziałem, że to jest możliwe.
Max! I jak widzicie, to nie jestem ja. Rok temu przebiegł za mnie mój brat Max. Niestety kontuzja mnie wyeliminowała, potem na koniec roku miałem problemy z dyskiem, więc skupiałem się na powrocie do zdrowia. W lutym znowu zacząłem biegać, a cel nadal był ten sam – przebiec półmaraton. Tym razem w dłuższej perspektywie czasu, bo około pół roku, a wszystko szło nawet lepiej niż zakładałem.
dwunastego sierpnia, dwa miesiące przed półmaratonem. Bardzo dobrze mi się biega ogólnie, regeneracyjnie bardzo dobrze podchodzę do tego, mimo że bardzo mało śpię. Myślę, że jestem na takiej granicy, <laughs> więc chyba dobrze zarządzam tym zmęczeniem.
A few moments later.
Smutna wiadomość, bo ostatni tydzień byłem z kontuzją. Jestem trochę załamany, szczerze. Mam wrażenie, że się historia powtarza dokładnie tak samo. Nie będę się poddawał, bo słabe uszy tak robią, prawda? Mam nadzieję, że się wykuruję jakoś przez następne co najmniej, no nie wiem, to chociaż dwa tygodnie, żebym mógł cokolwiek robić.
A few moments later.
Mam taką przerwę dwumiesięczną już całkowicie, gdzie praktycznie w ogóle nie biegam, tylko robiłem takie testy, czy mnie ta noga przestaje boleć. No i niestety nie.
Witam serdecznie. Dzisiaj dzień biegu. Trzy godziny do biegu, bo jest siódma rano. Będę sobie robił śniadanie teraz. Dużo węgli musi być. A do tego przygotuję się, przygotuję sobie całe ubranie, wszystko co mam. Także zabieram się za jedzenie, bo też dużo czasu nie mam, a jeszcze jestem tutaj z tym małym delikwentem. Właśnie in progress, proszę Państwa. Tak się prezentuje. Jest bardzo, bardzo smaczne, mówię Wam. O, pięknie. Pięknie wygląda na tej stronie. I do tego jeszcze tylko masło orzechowe na wierzch i trochę owoców. Będzie piechota. To już jest w połowie zjedzone, ale generalnie to jest właśnie taki placek z kakałem, jakiś tam wiadomo, mąka i tak dalej, banan, masłem orzechowym i z jagodami. Tym, tym razem z jagodami, normalnie z truskawkami, ale truskawek nie mam mrożonych, bo mi się skończyły, a zapomniałem sobie kupić. I do tego y, herbatka czarna z soczkiem malinowym, żeby było jeszcze więcej węgli i żeby się naładować energią dzisiaj. Teraz będę go szedł usypiać pewnie, później się będę przebierał, ubierał i lecimy na, na start.
Dobra, witam wszystkich. Godzina dwadzieścia do półmaratonu. E, zaraz będę się zbierał do domu, bo ja tu mieszkam zaraz obok startu. E, mam takie szczęście. Jest bardzo źle. <laughs> Ja mam dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem przekonany, że nie przebiegnę tego. Z tego powodu, że ma-, złapałem kontuzję jakiś czas temu, więc, y, na ten moment jestem raczej przekonany, że nie przebiegnę. Ale trudno, spróbuję, bo jestem bardzo zdeterminowany do tego, żeby to jednak przebiec. Zrobiłem wszystko, co można, żeby się do tego w miarę przygotować. No nie trenowałem przez dwa miesiące, no bo nie dałem rady. Też nie chciałem tej nogi niszczyć jeszcze bardziej. Stwierdziłem, że nie mogę ryzykować, nie? No ale tutaj już jest półmaraton, więc <laughs> ryzykuję. <laughs> Przy tych dwóch miesiącach ja byłem w takim kurde stresie, yy, więc może to też z tego wynikało, że to nie mogłem kurde tego wyleczyć. A do tego bardzo, bardzo mi zależy na tym, żeby to przebiec. Mega dobry miałem progres, więc jestem trochę przybity, nie? No wiadomo, są takie przypadki, kiedy trzeba się poddać i spróbować następnym razem. Tak zrobiłem w tamtym roku. Takie jest życie. <laughs> I spróbuję. Jak się nie uda, to będzie przyszły rok, trzeci raz. Może się za trzecim razem uda. Mój plan jest bardzo prosty. Zacząć od takiego tempa sześć zero i zobaczyć, jak mi będzie szło. Jak mi będzie bardzo boleć, no to pewnie, nie wiem, przestanę. Jak nie będzie bardzo boleć, no to przyspieszę do pięć czterdzieści albo trochę nawet szybciej, żeby może dwie godziny się zmieścić.
Jako wydarzenie wyjątkowe niemal pod każdym względem.
Powodzenia wszystkim! Robimy życiówki. <laughs> eee, no, ale żeby, żeby bez kontuzji było.
Do zobaczenia na mecie. Komplecie.
Idziemy do startu i za jakieś nie wiem ile, bo już czekamy dziesięć minut prawie, ale zaraz pobiegniemy.
I nie lubi się.
Dobra, lecimy, zaczęliśmy. Antek dobrze jest, nic nie boli, tak?
Yy, nie, ale strasznie się chce sikać.
<laughs> Mi też się chce sikać bardzo, ale będzie git.
Strasznie. Będę sikał w majty.
Elo, elo, trzeci kilometr za nami.
Trzeci kilometr.
Kurde, ale się strasznie buja. No, mam nadzieję, że mi to
Jaki ten problem?
zrobi iPhone. sto sześćdziesiąt sześć się nie zmienia od dawna.
Ja sto sześćdziesiąt osiem.
Nie boli noga, to jest najważniejsze. Bo jakby bolała noga, to już byśmy szukali nowego, nowego tego planu.
Wolniej, wolniej.
Ale jest dobrze.
My to wyprzedzamy raczej.
O kurde, sto siedemdziesiąt siedem, dobra, chyba wszystkich gadam. Ósmy kilometr.
Nic nie boli, jest zajebiście. Biegniemy sobie razem.
Widzę to mnie chyba boli trzydzieści
pięć trzydzieści chyba, czy pięć trzydzieści pięć tętno, więc jest git. Znaczy tętno, tempo. Tętno jakieś tam sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć.
Więc tak samo, mamy identyczne tempo.
Lecimy. Jest dziesięć kilometrów. Teraz bez bólu, ale przed chwilą mnie bolało kolano, więc się trochę boję. Ale lecimy dobrze. Na ile lecimy w ogóle? pięćdziesiąt jeden?
Ja pierniczę nie sprawdziłem. Zarąbiście. dwieście pięćdziesiąt metrów w przód jesteśmy.
Dobra, nieważne. Ważne, żeby przebiec. dwanaście za nami. Yy, no już jest trochę ciężej, ale dobrze się biegnie mimo wszystko. sto osiemdziesiąt teraz mam tętno, więc jest, no jest ciężko. <laughs> Znaczy nie no, przy, przy, przyspieszyłem teraz dopiero, więc dlatego. No ale minimalny ból czuję, więc jest dobrze. Dobra, z piętnaście. Boli noga już, więc jest gorzej, ale nie boli bardzo, więc biegnę dalej. Zobaczymy, co będzie. Zostało nam sześć kilometrów, więc niedużo. Oby było dobrze. Miałem nawet jeszcze na siedemnaście, zapomniałem. siedemnaście piętnaście. No już czuć zmęczenie, nie? Ale utrzymuję to samo tempo. Jest dobrze. W sensie zmęczony jestem, ale tempo mniej więcej to samo. Antek mnie już tam urwał. Sobie biegnie szybciej. Ale to jest okej. No ważne, żeby przebiec już, nie? No i biegamy. Będzie ukończony. Bez bólu. To jest to. Na maksa teraz.
Nie wiadomo, która była szybsza, bo trzeba będzie rozstrzygnąć. I kolejna fala biegaczy napływa do Tauron Areny Kraków. Nie zmarłeś? Nie.
Jest koniec, uhu!
Fajne było zwiedzanie?
Fuck!
A, chyba tak. Jak tam? Jest uśmiech na twarzy, nie no.
Holy shit! Ale ciężko. Ale przebiegłem. O.
Tutaj wyglądają kibice swoich zawodników, ale
Jest normalnie ciężko mówić nawet. Ja pierdzielę, dwie godziny, dwie godziny złamane, nie? Ale jestem w szoku po prostu. Jestem strasznie w szoku, bo w ogóle się nie spodziewałem. Ale no udało się, ja pierniczę. <laughs> Zajebiście. Kurde, ale to jest niesamowite uczucie, naprawdę. Jeszcze tym bardziej po takim, kurczę, takich przeciwnościach, nie? Jestem mega zadowolony.
No co mam powiedzieć? No ja jestem zadowolony. Wynik y, swój złamałem. Ja miałem jeden trzydzieści jeden. Końcówka była ciężka, te parę kilometrów, no ale no tak musiało być, nie? No, mocno poszło i jestem zadowolony.
No tak. <laughs>
Fajnie, fajnie, fajnie.
Celowałem w dwie godziny przebić. Ambitny cel to było przebić godzinę pięćdziesiąt pięć. Jeśli mi się udało, a nie wiem, to bardzo dobrze. Jak nie, to w sumie trudno, ale pięć minut i tak lepiej niż zakładałem minimum, więc bardzo dobrze. Ja nawet czułem jakby tak treningowo, jakbym to trochę biegł.
No.
Ale naprawdę, no fajnie było. Fajnie. Ja prawie babcię potrąciłem przy mecie.
No, dokładnie.
Znaczy potrąciłem, prawie się wywaliła, bo ona już ledwo biegła. Była już tak człapała, ja tak ją prze-, chciałem przebiec koło, tak ją wyminąć, tak ją zahaczyłem i powiedziałem przepraszam, przepraszam, ona tak w ogóle nawet nie popatrzyła na mnie, myślałem, że się wywali, nie?
Wszystko jest nagrane. <laughs> Że koniec jest tu, gdzie start.
Chłopie, ja myślałem, tam gdzie jest, tam gdzie był start, to to jest meta, ja tam robiłem sprinta do tego, przebiegam, wyłączyłem zegarek, ja miałem taki ja pierniczę dalej, nie?
Ja go nie mogłem dogonić.
Odpaliłem go dalej, zapauzowałem, no właśnie widziałem, miałem taki ja pierniczę, że to na arenie kończy, nie?
Ale ty nie widziałeś, że ludzie biegną jeszcze za po drugiej stronie?
Odpauzowałem i biegłem dalej już takim mniej sprintem, nie?
O, ludzie święci. No to błąd nowicjusza.
Ale mnie boli.
Robimy fotę i będzie koniec.
Bartek, robisz ostatecznie.
Pozdrawiam, elo.